Lumos. Aquamenti. Aquamenti. Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. A jeśli jesteście tu nowi, cześć, ja nazywam się Konstancja i wrzucam nowe filmy co tydzień z uniwersum Harry'ego Pottera, ale także dużo holi szmateksowych. W dzisiejszym odcinku mam dla Was kolejny unboxing od mojej ukochanej magicznej rodzinki, czyli Magical Suitcase. I tym razem mamy box oczywiście z uniwersum Harry'ego Pottera, ale mamy Spells and Charms Box. I jestem bardzo ciekawa, co jest w środku. Nie przedłużając, przechodzimy już do rzeczy. Jeśli spodoba Ci się dzisiejszy odcinek, nie zapomnij zostawić kciuka w górze oraz zasubskrybuj mój kanał, jeśli spodoba Ci się to, co widzisz. Ok, otwieramy. Jestem mega podekscytowana tym boksem. Najpierw otworzę do Was. U góry mam podgląd. Uuu, box. Ej, nie ma papieru! Zazwyczaj u góry mam położony papier, nie wiem czemu tym razem nie było. Tutaj jest, jak domyślam się, ściągawka, odkładamy sobie ją na bok. I pierwsza rzecz, którą widzę, to różdżka, którą mieliście już okazję zobaczyć w naszym intro, które przygotowaliśmy dla Was. W ogóle dajcie znać koniecznie w komentarzu, jak Wam się podobało. I jest to produkt licencjonowany i jest to różdżka Nimfadory Tonks. I już sobie ją otworzymy, pokażę Wam ją jeszcze raz z bliska. Mamy książeczkę, mamy napis The Noble Collection, czyli mamy to, czy to jest jakaś firma The Noble Collection, czy to się tak po prostu nazywa. Uuu, wow! Tu w tej książce widzę, że są różne produkty, nie tylko różdżki, mamy szachy, mamy nie tylko Harry'ego Pottera, mamy także Lord of the Rings, mamy Game of Thrones, także fajnie, super, przyjrzę się temu za chwilkę.
W pudełku mamy zapakowaną ładnie różdżkę w takim welurowym, plastikowym pudełeczku. Dodatkowo mamy trójwymiarową zakładkę, podejrzewam, do książki. Jest tu oczywiście wizerunek Nimfadory Tonks. Jeśli nie wiecie, kim była Nimfadora, nadróbcie książki oraz filmy. Jest to jedna z moich ulubionych postaci, bardzo ją lubię. Jej różdżka prezentuje się w ten sposób. Jest wykończona, kojarzy mi się to z kurkami, nie wiem, czy też <laughs> macie takie skojarzenia z grzybem właśnie z kurkami. O, Bella postanowiła się przywitać. Halo! Czy karton Ci się podoba i chcesz tu posiedzieć? Możesz posiedzieć. Bardzo proszę. Wracając do różdżki, wykończona jest ona tak jakby taką kurką <laughs> i jest w dwóch kolorach, ponieważ jest jasno-brązowa, ale są tutaj takie brązowe paseczki na niej. Na zbliżeniu to widzicie dokładnie. Jeśli chodzi o tą różdżkę, to jakościowo nie jest najlepsza, ponieważ ja zamawiałam różdżki z AliExpress i są one bardziej takie ciężkie, bardziej solidnie wykonane, a to jest taka plastikowa różdżka, myślę, że bardziej do zbierania dla dzieciaków albo dla osób, które nie przywiązują takiej uwagi do szczegółów i do jakości. Więc to jest pierwsza rzecz, która się znalazła w boksie. <laughs> Bella już też się znalazła w boksie. W ogóle ciekawa jestem, czy jest tutaj opis. Czy jest tu opis z... <laughs> Spadłaś! Czy jest tu opis różdżki właśnie, czy z czego ona była wykonana? Nie, niestety. Szkoda. To by było fajne, gdyby właśnie dodatkowo była tutaj informacja, z czego ta różdżka była wykonana w książkach i jaka była długość, jaka jej giętkość i tak dalej. Wiem, że na rynku jest dostępna taka książka, w której jest zbiór, nie wiem czy wszystkich, ale wielu różdżek i właśnie można sobie poczytać, to jest bardzo, bardzo ciekawe. Niektóre mają włókno smoczego serca, niektóre mają pióro Feniksa, jest naprawdę dużo, dużo różnych tych. Jeśli chodzi o produkty licencjonowane w boksach, to jest fajny, miły akcent, ale już mnie dobrze znacie. Wiecie, że ja w boksach Magical Suitcase przede wszystkim doceniam i czekam na te handmade'owe rzeczy. I właśnie kolejną z tych rzeczy jest podkładka pod kubek. I ja bardzo lubię takie akcenty drewniane. Zresztą jak widzicie, moje mieszkanie, jak już dobrze wiecie, jest właśnie w takich akcentach wykończone. Mam takie duże podkładki drewniane, które służą mi jako takie tace pod świece. Natomiast tym razem mamy mniejszą podkładkę. Jest to taki plaster drewna. O, Bella chce towarzyszyć nam. Belusiu, ale muszę Cię przeprosić, bo nie będzie widać, wiesz? I mamy wizerunek błyskawicy. Fajna rzecz, żeby wykorzystać właśnie pod kubek, tak jak powiedziałam, ale równie dobrze może być to element ekspozycji, albo można na przykład przewiercić sobie tutaj dziurkę i zawiesić na drzwi jako ozdobę. Bardzo fajnie się to prezentuje. To była druga rzecz. Następna jest koszulka.
Jak już dobrze wiecie, Magical Suitcase słyną z autorskich projektów i z dobrej jakości koszulek, ponieważ dziewczyny wybierają gildany. Jest to marka koszulek naprawdę bardzo dobrych jakościowo. Ja z dziewczynami z Magical Suitcase współpracuję od ponad roku, mam mnóstwo koszulek i bluz od nich i mają naprawdę fantastyczną jakość, w ogóle się nie zużywają. Łukasz ma kilka koszulek, a on często je wykorzystuje. Ok, i mamy białą koszulkę z czarno-złotym nadrukiem, więc fajnie, dość minimalistycznie, fajnie się to prezentuje. To jest rozmiar chyba S, jeśli dobrze pamiętam, ja mam koszulki, tak, to jest S-ka i jak widzicie, one są dość duże, więc jeśli lubicie w miarę dopasowane koszulki, to polecam Wam właśnie wybierać S-ki, jak zamawiacie własny boks, a jak lubicie mocny oversize, to M-kę, nawet L-kę. A skoro już o tym zamawianiu boksów mówimy, to przypominam, że działa kod KONSTYLENCJA, na który dostajecie zniżkę 8% na Wasz boks, na boks nieprzeceniony. Pamiętajcie, że promocje się nie łączą, bo często do mnie piszecie, że na przykład jakiś przeceniony boks nie wskakuje mój kod. Kody wskakują na nieprzecenione produkty od Magical Suitcase. Ok, no i tutaj mamy wizerunek różdżki, mamy napis Wingardium Leviosa i mamy piórko. I oczywiście chodzi o scenę, w której na zajęciach Flitwicka.
It's Leviosa, not Leviosa.
I to była taka śmieszna, fajna scena i jest właśnie piórko, bo oni się uczyli unosić po prostu przedmioty do góry. Fajna koszulka, podoba mi się. A i jest logo Magical Suitcase, proszę bardzo. To nieczęsto się spotyka na tych koszulkach, gdzieś zawsze to logo jest ukryte, a tutaj mamy fajnie widoczne z boku. Super. Alright, alright, alright. O, chyba jednak papier był. Mam tutaj jakiś fragmencik, coś się stało. <laughs> Skoro już o piórku mowa, to widzę, że jest tutaj też dołączone piórko i domyślam się, że chodzi tutaj akurat, skoro tematem boksu są zaklęcia, to chodzi tutaj oczywiście o to piórko z zajęć z Flitwickiem. Już Bella zaatakuje zaraz piórko, bo też sobie pomyślałam, że mogłoby być to pióro od Hardodzioba, ale na pewno tutaj chodzi akurat o to piórko z zaklęcia. Bella! <laughs> Ni, ni, ni. <laughs> Okej. Następną rzecz, którą widzę, to herbatka. Jak już też dobrze wiecie, w boksach od Magical Suitcase znajdują się bardzo dobre, sypane herbatki. Czasami jest to kawa, czasami kakao. Myślę, że możesz sobie zejść z tym piórkiem. O, no właśnie. I mamy piękną nalepkę z zwisającymi kluczami. Mamy oczywiście napisane Magical Suitcase Tea. Mamy Alohomora, czyli jest to herbatka z zaklęcia otwierania. I to jest tak, zielona herbatka z hibiskusem, cytryną, lipą oraz żurawiną. Fajnie, że jest to napisane zarówno po polsku, jak i po angielsku, bo dziewczyny także sprzedają swoje boksy za granicę.
Na samym początku, jeśli dobrze pamiętam, a jeśli się mylę, to mnie koniecznie poprawcie, było napisane tylko po angielsku i zwracałam uwagę, że fajnie by było też po polsku, więc bardzo się cieszę, że jest i po polsku, i po angielsku. I jestem bardzo ciekawa, jak ta herbatka będzie smakować. Ja nie przepadam za sypanymi herbatami, a te zawsze trafiają w moje gusta. Tym razem jest to ogromne wyzwanie, ponieważ nie lubię też zielonej herbaty. Więc zobaczymy. Wiecie, co mówią o małych pudełkach, że w małych pudełkach kryją się najlepsze rzeczy. Tylko trochę dziwne jest to pudełko. Na pewno nie jest tu świeczka, na pewno nie jest tutaj kubek, ponieważ nie ten kształt, mamy bardziej podłużny kształt. I cóż się kryje w środku? A, super! Wow, ale ładnie zrobione. W środku mamy buteleczkę. O, esencja Patronusa, czyli oczywiście zaklęcie, chodzi o zaklęcie w nawiązaniu do zaklęcia Expecto Patronum. Mamy tutaj małą karteczkę przyczepioną z tym napisem. Mamy lakę zrobioną przez dziewczyny na tej buteleczce. Mamy korek. Ciekawa jestem, co jest w środku. Czy jest to tylko coś do ekspozycji, czy jest to coś, co można wykorzystać. W ogóle zwróćcie uwagę, że w środku jest tak jakby brokat, więc to się tak pięknie mieni. Mamy tutaj wizerunek jelenia z błyszczącymi oczami, czyli chodzi oczywiście o Patronusa Harry'ego. Piękna rzecz do ekspozycji, do tego, żeby położyć sobie chociażby w łazience. Ja w ogóle powolutku zbieram takie buteleczki z eliksirami. Na moim Instagramie jakiś czas temu Wam pokazywałam, że kupiłam sobie takie właśnie szklane butelki z korkami, które nawiązują mocno do właśnie eliksirów i wsypałam sobie tam różne kolory soli do kąpieli. Zachęcam Was też do obserwacji mnie na Instagramie, bo tam codziennie wrzucam krótkie filmiki, zapowiadam filmy tutaj, które się pojawiają na YouTubie oraz ważne jest, żeby mnie tam zaobserwować, ponieważ dzisiaj będę miała dla Was rozdanie, ale o tym nieco później. Ok, mamy jeszcze jedno pudełeczko. Już kształtem bardziej przypomina pudełko, w którym mogłaby się skrywać świeczka albo kubek. W każdym boksie, który miałam od Magical Suitcase jest świeczka, więc podejrzewam, że tutaj w tym boksie także świeczuszka się kryje. Jestem bardzo podjarana, bo jest to jeden z moich ulubionych elementów w tych boksach. Widzę, Bella dzisiaj nie odpuszcza, Leja ani razu jeszcze nie wskoczyła, Bella już któryś raz z kolei. Tak, i mamy świeczuszkę. O, mamy świeczkę Lumos, więc idealnie do naszego dzisiejszego intro też mieliśmy zaklęcie Lumos dla Was pokazane. Odkręcamy. W ogóle na początku, jak boksy rok temu dostawałam pierwszy od Magical Suitcase, to te świeczki były w puszeczkach. Natomiast z biegiem czasu dziewczyny zamieniły je na słoiczki i ja jestem... Robisz tutaj, droga panno, rozróbę. Do widzenia.
Zejdź, albo usiądź sobie grzecznie tu z boku, bo już mi tu zrzucasz. Robiły dziewczyny w słoiczkach, w puszkach takich, a zamieniły na słoiczki. Uważam, że to jest fantastyczna rzecz, ponieważ można to wtórnie wykorzystać. Ja tych słoiczków mam kilka, później po prostu przetapiam swoje ulubione zapachy i wlewam do środka i wykorzystuję jeszcze raz te świeczuszki. Polecam Wam w ogóle takie zabawy. Ja ostatnio, tak naprawdę dopiero w grudniu na święta odkryłam robienie świeczek i bardzo mi się to podoba. U góry mamy takie zielone jakby kamyczki. A mamy knot znowu drewniany, to jest super, bo to się bardzo dobrze pali. I jaki to jest zapach? Mamy bambus, herbata i palo santo. Ok. Widzę, że jest tutaj po angielsku tym razem napisane. Niestety nie jest po polsku. Nie do końca wiem, co to znaczy palo santo, więc zaraz sobie sprawdzimy. Czy jest to jakiś składnik w stylu piżma, czy to coś oznacza. Zobaczmy. Palo santo. Ok, mamy. Bursera graveolens. <laughs> Nic tu nie wyjaśniło. Znana po hiszpańsku jako Palo Santo, gatunek drzewa z rodziny osoczynowatych. Występuje w Ameryce Środkowej, na północnych obszarach Ameryki Południowej. Okej, pierwszy raz. A wiem! Czy to nie jest takie drewienko, które się podpala i okadza mieszkanie? Tak jest? Czy tak nie jest? Ciekawe, jakie to ma właściwości. Muszę więcej poczytać. O, drewno palisandrowe, tu jest jeszcze tak napisane. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy znacie zastosowanie tego, bo jestem bardzo ciekawa. Pierwszy raz się z tym spotykam i po prostu mnie to zaintrygowało. Ja się lubię uczyć nowych rzeczy, poznawać nowe rzeczy, więc super. Zapach jest niespodziewany. Nie jest ani kwiatowy, ani cytrusowy. Jest taki bardzo głęboki, taki powiedziałabym bardziej jesienny zapach, więc fajnie. Naprawdę ciekawy, ciekawy zapach. No wow, jestem zaintrygowana. I'm intrigued. Okej, następna rzecz w boksie. O, a to chyba się tutaj przypadkiem znalazło. Mamy to samo, co było w poprzednim boksie, czyli opis amortencji. Także podwójna kartka, bo już to było w ostatnim boksie. Mamy tutaj kartkę z opisem zaklęcia Wingardium Leviosa, czyli standardowe zaklęcie. I tutaj ponownie mamy napisane po angielsku. Jestem ciekawa, czy też macie w swoim boksie po angielsku. Czy mi się trafił jakiś boks taki łączony? Albo może miał trafić do kogoś z zagranicy? Szkoda, że nie po polsku. Jednak polska marka, więc fajnie by było, gdyby to było napisane po polsku. Zawsze zresztą jest po polsku, więc nie wiem, czy przypadkiem tutaj się nie pomyliły dziewczyny i nie zaszła jakaś drobna pomyłka, więc dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy Wy macie po polsku, czy po angielsku.
Mamy też tutaj narysowany ruch różdżki, jak powinno się wykonać, żeby zaklęcie zadziałało. I jest tutaj też napisane, jak powinno się literować i gdzie kłaść akcent. To jest akurat fajne. I w tle mamy narysowane piórko. Jestem ciekawa, zaraz sprawdzimy sobie na ściągawce. Chyba zeszła jakaś pomyłka, słuchajcie, bo ja na ściągawce mam także informację po angielsku. Ściągawka wygląda inaczej niż zazwyczaj. Ogromny plus. Mamy po prostu napisane po angielsku: Hello Wizards, we present to you the February box where the leading team are Spells and Charms. Nie ma tutaj nic niestety po polsku. I zastanawiam się, czy nie zaszła pomyłka z tym, że <laughs> moja karta jest po angielsku. Czekam na Wasze komentarze, bo jestem bardzo ciekawa. Tym bardziej zgubne jest to, że tutaj też mam po angielsku napisaną tą kartkę, a nigdy wcześniej tak nie było. Aby wziąć udział w rozdaniu, koniecznie zajrzyj w opis i sprawdź, co trzeba zrobić, aby wygrać całą zawartość dzisiejszego boksa plus kilka gadżetów z poprzednich. A jeśli zastanawia Was, jak wyglądał ten boks z amortencją, to koniecznie kliknijcie w film, który wyświetla się po mojej lewej stronie, a bezpośrednio przejdziecie do tego odcinka, w którym razem z Wiktorem z Popświadomość otwierałam ostatni boks od Magical Suitcase. To wszystko, co chciałam dzisiaj Wam pokazać. Do zobaczenia wkrótce. Hej!